Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Kozak i reprezentuję firmę Holsters HPE Polska, na której stanowisku znajdujemy się w tej chwili na targach zbrojeniowych IWA 2022. Chciałbym pokrótce zaprezentować Państwu produkty, z którymi tutaj przyjechaliśmy. Pierwszy, od którego chciałbym zacząć, jest to mundur w nowej konfiguracji zaprojektowany specjalnie dla służb specjalnych w kamuflażu Multicam. Są to najnowsze rozwiązania taktyczne, jeżeli chodzi o ten mundur. Zaprojektowaliśmy go tak, aby umożliwiał jak najbardziej komfortowe wykonywanie czynności operacyjne. Ze względu na elastyczne materiały zastosowane w poszczególnych miejscach narażonych na największy ucisk podczas kucania chociażby, zastosowaliśmy elastyczne materiały w kamuflażu Multicam, podnosząc w ten sposób komfort. Oczywiście mundur wykonany jest z oryginalnego amerykańskiego materiału Nyco w opatentowanym kamuflażu Multicam. Ponadto możemy tutaj zobaczyć kamizelkę laserową, modułowy system uposażenia taktycznego i balistycznego, gdzie użytkownik może w dowolny sposób konfigurować system oporządzenia, jaki będzie przenosił na kamizelce. Od kamizelki do skrytego noszenia, przez kamizelkę typu plate carrier, zwykły noszak płyt, aż do ciężkiej kamizelki rozbudowanej o kołnierz i ochrony ramion, możemy tutaj zbudować kompleksową ochronę balistyczną. Sama kamizelka nie byłaby może żadną nowością, gdyby nie istotny element, jakim jest ochrona balistyczna również naszej produkcji. Są to m.in. monolityczne płyty ceramiczne produkowane w Polsce w firmie HPE i uzupełniające oczywiście cały komplet ochrony miękkie wkłady balistyczne, również wykonywane przez naszą firmę. Jeśli chodzi o system ochrony balistycznej, uzupełniony jest on o tarczę, zarówno tarczę ciężką, kuloodporną z wizjerem, który posiada taki sam poziom ochrony jak cały płat tarczy, jak i tarczę taktyczną, którą możemy użytkować za pomocą jednej ręki, zarówno w normalnej pozycji, jak i w pozycji odwróconej, umożliwiając funkcjonariuszowi przyjmowanie postaw strzeleckich. Kolejną nowością na targach IWA 2022 jest kask ochronny wykonany na bazie materiału aramidowego produkcji firmy HPE. Usprawnienia, które wprowadziliśmy do starej wersji tego kasku, to system montażu maski bezpośrednio do hełmu, bez tak zwanego ogłowia gumowego.
dzięki któremu możemy w bardzo szybki sposób zamontować maskę, zachowując pełną szczelność. Z uwagi na to, że hełm wykonany jest w technologii aramidowej, hełm zapewnia ochronę na poziomie 400 metrów na sekundę, jeżeli chodzi o odłamki. Ponadto czerep jest na tyle wytrzymały, że może zatrzymać pociski kalibru 9 mm. Dodatkowo w hełmie możemy używać dwóch rodzajów przyłbic ochronnych. Może być to przyłbica transparentna, taka jak tutaj, bądź przyłbica przyciemniana dla polepszenia komfortu użytkownika. Jako ochronę przeciwuderzeniową firma HPE oferuje swoje zestawy przeciwuderzeniowe. Możemy tutaj zobaczyć kompleksową ochronę całego ciała funkcjonariusza, która może zostać rozbudowana również przez o ochronę kuloodporną, jak i ochronę przeciw uderzeniami szpikulcem i nożem. Cały system wykonany jest modułowo, w związku z czym elementy są odłączalne. Dodatkowo system może zostać wyposażony w tak zwany system szybkiego wypięcia, który umożliwia funkcjonariuszowi zrzucenie zestawu w sytuacji awaryjnej. Wypełnieniem tej oferty jest przeciwuderzeniowa tarcza wykonana z poliwęglanu naszej produkcji. Jest to tarcza, która wyposażona jest w uchwyt do użytku lewą ręką, a także uchwyt na pałkę. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za poświęcony czas i za to, że byliście Państwo obecni przy zwiedzaniu naszego stanowiska firmy Holsters HPE Polska na targach IWA 2022.